Cześć, dzień dobry wieczór, drodzy mili, mamy walentynki w Kauflandzie. Ile tutaj jest kwiatów ciętych, róż, goździków, ale i nie tylko, bo i tulipany się znajdą. I mam wrażenie, że jeszcze i jeszcze więcej kwiatów ciętych. Nie jestem zwolennikiem, ale myślę, że tego dnia można przymknąć oko i niejedna kobieta się ucieszy z takiego ciętego kwiatu. A tutaj coś bardziej żywego, a na pewno coś, co nam dłużej pożyje, aniżeli w wazonie. Storczyk. Jak on się nam zowie? Dendrobium? Chyba tak. Fajnie wygląda. Widać z białym kwieciem, podpalane takie na kolor fioletowy. A cena trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Różyczki. Proszę, drodzy mili, zobaczcie. Fajne, małe. Można wysadzić do ogrodu na wiosnę. Nawet z tego, co patrzyłem u siebie, przezimują. Warto jest je podsypać liśćmi, ale przezimują u nas. Tak oto się prezentują maleństwa. Miła ozdoba w domu i też żywe. No i dalej storczyki, patrzmy, zobaczmy, jak to tam wygląda. Tym razem mamy dwóch producentów, jeden produkt polski, a reszta to nie wiem skąd, bo nie zaglądałem, nie sprawdzałem. Tak na szybko, aby wam wrzucić na ostatnią chwilę, może ktoś będzie w Kauflandzie, to się pokusi. No cena różna jest, waha się między trzydzieści, między czterdzieści złotych, zależy ile pędów, ale naprawdę przeróżne umaszczenie, przelu-, przeróżna kolorystyka kwiatu, jest pomarańcz, biel, plamy, żółć. No szkoda, że niebieskich nie ma, no ale żeby takiego w naturze trafić, to ciężko. Są żonkile, są jeszcze rośliny na wykończeniu, co wcześniej wam pokazywałem, tymianek, szałwia, rozmaryn. Już kończą, można powiedzieć, wystawę, ekspozycję w markecie. Rośliny wodne również, ale już promocji na nich nie ma, a zostały ostatnie sztuki. Tulipany jeszcze czekają. Są sukulenciaki. Cena fajna, podoba mi się. Paproć również w przecenie. Aloesik za osiem złotych. Ostatnie sztuki. No tutaj jeden kaktus troszkę przymarzł, przynajmniej na stożku wzrostu. Paproć, no wiadomo, brak światła robi swoje, a nadmiar wody też. Trawa kocia, kocia trawa za dziesięć złotych. Hiacynty.
O, macie tutaj jeszcze cenę draceny. No cztery złote za dracenę, tylko brać. Fajna sprawa, szybko rośnie i w pokoju ciekawie wygląda. Dalej, jak to się nazywa? Chciałbym wiedzieć i zaraz znajdziemy, ale fajna sprawa. Hiacyntów bez liku, wiadomo. Fiołek tak ładnie się prezentuje, podoba mi się. Jest fajnie wybarwiony, chociaż byłem w Carrefourze dzisiaj i nie ma co, fiołki, jest większy wybór. Przechodzimy. Szeflera, chyba tak się zowie ta roślina. Też całkiem, całkiem dwukolorowa. A jaka cena? siedemnaście. I szeflera. Skrzydło kwiat i zielistka. Skrzydło kwiat, no taki o malutki. Zielistka, o też, nie wiem, nic nadzwyczajnego. Cykas czterdzieści pięć złotych, ale tak oglądałem ekspozycję i nie ma. Hiacynty po cztery. Okej, anturium. Za ile? Za dwadzieścia pięć. Jest i nasza roślinka z serduszkiem, a ona się zowie Lanchoa. A anturium tak wygląda. Doniczki, no fajne, ceramiczne. Cena różna. Azalia trzydzieści złotych. O też wiadomo, walentynki, no to krzyk mody. Anturium, no można coś dla siebie wybrać. Fajna roślina, wdzięczna, bo kwitnie praktycznie przez cały rok. Kwiat za kwiatem, rozrasta się też dość szybko. No i tutaj mamy Fereza, Era, czy jak to się zowie, z kwiatostanem. Frizea, Frizea, o właśnie, za dwadzieścia można kupić. Oplątwy jeszcze nie w pełnym rozkwicie, ale już niedługo. A poniżej co znajdziemy? A jeszcze cena, no właśnie, dwadzieścia złotych za oplątwę i bromelia za trzydzieści, za czterdzieści złotych. Ja cię kręcę. No ceny jak to święta. A tutaj co my mamy? Kamelia trzydzieści pięć. Kwitnie na różowy kolor. Okej, nie widziałem białego, widzę, że jest różowy kolorek. Kamelia trzydzieści pięć. Dzwonek dziewięć złotych. Fajna roślinka. I dosłownie dwa dni i pewnie będzie przecena na nie, więc szykujcie się, kto tam za dniem singla. To jest okazja dla was. Tu jacyś tacy kosmici. Pierwsza myśl mi przyszła do głowy, jakie zauważyłem. Fajne.
Fajne mają kwiaty te roślinki. Naprawdę. Jak nie z tego świata. Taki grzybek. Nie wiem, różne mam skojarzenia. Pantofelnik. Pantofelnik za dziewięć, primula za cztery złote. Mamy większy wybór kolorów niż ostatnio, więc też całkiem spoko. No i co? Życzę Wam powodzenia, a jak coś, to zawsze są okazje po świętach. Hej!